Dzisiaj sobie zagramy w Call of Duty Modern Warfare trzy, zagramy sobie dzisiaj w Warzone'a, przez to, że sobie pomyślałem, że zagramy sobie Hood Loadout, aka Chicago Loadout. Mamy tutaj właśnie yy, a Draco, mamy tutaj właśnie skina też, żeby pasował do a Chicago, co nie, bo jak ja bym był w Chicago, to troszeczkę by było to, no dziwne, co nie, bym nie pasował w tym okrągu. I mamy tak, dzisiaj zagramy sobie z, z Draco i zagramy sobie z Glockiem, full auto, aka Switchem, a ma tutaj nielegalnego Switcha, bo sobie pomyślałem, słuchaj, ja nie jestem pipą, raz robimy sobie switchem. No i lecimy. Jeszcze jak ktoś mnie zleci, no to mamy tutaj moją, jak to można powiedzieć, mojego Glocka. I wiesz, i tylko jak ktoś przyjedzie, prra, a leci, co nie? Leci. Dobra, właśnie jesteśmy w meczu, musimy sobie zagrać na Rebirth Island, bo na serio, kurde, nie chce mi się czekać kolejnego dziesięć minut, ale może jak będę szybko dedał, to może pójdziemy sobie na Vendor. Ale dobra, gdzie lecimy? Mi się wydaje, że tak jakieś tak siemikolie tam polecimy, English siemikolie, mi się wydaje, bo na Prison nie chcę, ja chcę szybciej dostać właśnie loadout, żeby no, mógł grać moim loadoutem z Chicago, bo na serio, kurde, jak nie będę, no to bez sensu trosze, troszeczkę odcinek. Ale dobra, o kurde, tu trochę ludzi leci. Ale dobra, ja się nie poddaję, na serio, ja się, I never give up, no, no, dobra, mamy pierwszą skrzynkę, dawaj mi coś. Chyba no ja sobie jakieś takie, no najlepsze nie jest, ale i takie tak lepsze niż nic, co nie? Kurde, ja już dawno nie grałem w Warzone. Ja na serio chyba z dwa miesiące nie grałem w Warzona. Jak dobrze tak myślę? Nie no, nawet może dłużej nie grałem. Ostatnio jak streamowałem, to chyba wtedy grałem. Bo na serio jakoś nie wiem, Warzone dla mnie nie jest taki ciekawy, jak kiedyś był, na serio. Może jak teraz się tak bardziej wkręcę, takie będę robił memowe loadouty, może wtedy. Może wtedy będę robił takie rzeczy, I don't know. Nie no, chłop musi... What the... No chłop używa jakieś gówno wybuchowe, no. Dajcie mi loada, ja potrzebuję loadout mój. Problem jest to, że nie wiem, gdzie ja mogę znaleźć ten loadout, to jest największy problem. Tu chłop leci. Chłop w wodzie będzie lądował. O kurwa, spadłem do wody. Nie, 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 nie. No, wskocz! Halo! Dobra, ten pistolet to gówno jest, ja idę stąd. Elo. Ja zaraz go spuszuję, ja mam teraz S M G, to normalnie mogę go... Jednak nie mogę go spuszować, żartowałem, jednak nie jestem aż taki dobry w Warzone, jak kurde byłem. Dobra, chłopie, jesteś gównem na serio, chłopie, smoke on the... the oh, chłopie. Chłopie, leżysz. Mamy jego M-kę, ale nie mamy jeszcze custom loadouta, to mi się jeszcze nie podoba, ale może zaraz dropną custom loadouta, I don't know. Bo już kurde na serio nie pamiętam, kiedy one nawet dropiły. Ale chłop chyba leci na mnie, jak widzę na minimapie. A jak? Ale chłopie, chłop dead od razu. Dobra, będzie tu custom loadout? Kurde, nie ma custom loadouta. Ajajaj, ale dobra, chłop leży. Chłop myśli, że coś zrobi mi, ale jakieś takie lagi mam, jak mi się wydaje. Co to jest w ogóle? Jakieś kurde chemię dostaję? Nie wiem, co to jest w ogóle. Bo już tak dawno nie grałem w Call of Duty, że nawet nie wiem w ogóle o co chodzi, że jakieś dropy, dropią mi rzeczy, jakieś w ogóle nie wiem, co to jest. Bo już kurde na serio ten plan z tym custom loadoutem, ten Chicago, aka Hood loadout, to na serio miałem chyba z dwa miesiące około. Na serio, jakoś tak długo chciałem to zrobić, ale ja takie...
Kurde, zawsze miałem jakiś inny filmik do nagrania, inny filmik, ale teraz jak nie mam w ogóle nic prawie do nagrania, to ja takie dobra, sobie nagram to. Najpierw muszę dostać custom loada i dopiero mogę puszczać ludzi, no serio, tak mi się wydaje, bo na serio chciałem przetestować, bo to na serio będą broń z Modern Warfare dwa, to kurde, nie wiem, jak to w ogóle będzie, czy kurde w ogóle będą jakieś dobre, czy nie, I don't know. Ja tylko sobie stworzyłem taki lo- loadout i takie, dobra, może będzie dobre. Dobra, custom loadouty są, dobra, idę stąd, idę stąd, elo. No nie gadaj, że tam się zrespią, no ja pierdziu, na serio? Aż tam? Co ja mam w ogóle za maskę? What the f... Ja nigdy nie wiedziałem, że w Warzone na serio to się zakłada. Myślałem, że ty tylko tak ty widzisz to. O kurde, custom loadout jest tam u góry. O cholera, dobra. Próbujemy. What the f... Nie, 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 nie. Dedam, dedam, dedam. O nie. No chłopie, odczep się ode mnie. Nie gadaj, nie, nie gadaj. Zarąbisty timing. To był timing życia. Co to było w ogóle? Chłop powalił gościa i chłop chciał dobić gościa i chłop mnie zabił. Dobra, lecę od razu po custom loada, walę to, jak dednę, to dednę, życie. Dobra, mamy Chicago Loada, dobra, lecimy, mamy Draco i mamy Switcha, A K A Glocka. Dobra, lecimy, muszę tylko się skewować i można lecieć na ludzi, normalnie, no cap. Teraz na luzie można iść na gości, Kurde, teraz to ja się nie boję, teraz to ja, wiesz, jestem w swojej naturze, to teraz mogę normalnie lecieć. Taki fun fact o mnie. Ja zacząłem słuchać rap przez G T A pięć. Na serio, tak kurde sobie tak. Ku- kupili mi rodzice G T A i później tak zacząłem słuchać te radio, później tak zacząłem słuchać te Los Santos, Los Santos Radio chyba, jak dobrze pamiętam. Ja tak mi tak zafascynowało, co nie, tak kurde zarąbiste to jest. I później mój pierwszy raper, który tak na serio słuchałem, bo był w radio, co nie, w G T A, to był Y G. Bardzo go lubiłem, to był mój taki idol, no cap. Ale później jakoś tak. No nie no! Jezu, chłop jakiegoś gównianego shota używa, no i straciłem loadout. No i tak pierwszy mój raper to był taki Y G, później tak kurde zewolu- zewoluowałem, tak kurde więcej, więcej raperów słuchałem, jakoś tak zostało to aż do tego momentu, co nie? Jezu, co za głupia szmata, no Jezu, jak ja nienawidzę takich graczy, no. Używałem jakiegoś głupiego shota, nawet nie można mieć funu. Dlatego myślałem sobie, robić to w Warzone? No ja takie, dobra, zrobię sobie to w Warzone, ale kurde, no możemy takiego gościa natrafić, co nie? Kiedyś możesz tak oko dostać custom loada, kiedyś nie.
Shut the fuck up, bitch.
No i czemu, kurde, później, o, czemu nie grasz w Warzone'a? Czemu nie lubisz Warzone'a? Bo takie rzeczy się dzieją, nienawidzę tego Warzone'a, to jest takie k***a, gówno nudne, na serio. Jakoś na dużej mapie, jak gram tą du- ogromną mapę, nie wiem, to jest Urzikstan, coś takiego, ona jest za duża, na serio, nie będę kłamał, za duża jest, nie mam funu. Kur- e, Szukasz ludzi, dziesięć lat szukasz, kurde, jednej osoby. A, a kurde, na tej mapie to jest za dużo się dzieje, kurde, ledwo co zobaczysz, troszeczkę, kurde, nie popatrzysz w tą stronę i już nie żyjesz. No takie, brother, po cholerę ja mam to grać. No tak jak tu, już dedam.
Dobra, jesteśmy na ostatnim meczu, bo powiemy, że no w tamtym meczu za dobrze mi nie szło. I jesteśmy teraz na Vandal, o wiele lepsza mapa, która no się bardziej znam na niej niż kurde na Rebirth Island. Rebirth Island na serio za bardzo fanem nie jestem. Jakoś no myślałem, że będzie o wiele lepsza mapa, ale jakoś tak nie wiem. Za duża jest ta mapa, tak open jest za bardzo. Tutaj jest za bardzo close, tam jest za bardzo open, ale wolę bardziej, żeby było close niż open, bo na serio nie lubię tego, wiesz, jak w Fortnite, dobra, może być to kurde, open jak cholera, bo możesz się zabudować, ale tutaj to gówno możesz się, a nie zabudujesz. No to wiesz, to jest takie lipa trochę, you know what I'm saying? Będzie loadout od razu? Będzie loadout! Dobra, dawaj mi Chicago loadout i lecimy. Dobra, to już właśnie tą mapę mi się podoba, właśnie od razu dostajesz to rzeczy, co chcesz. Dobra, zamknę drzwi za sobą, żeby mi jakaś szmata nie przyszła od pleców. I dobra, lecimy. Chicago loadout in action. Idziemy w tą stronę. Walić to, idę w tą. Tu jest u góry. Dobra, idę do ciebie, chłopie, zaraz będzie smoke on the pack, you know what I'm saying? A bo będę jednak ja palo. No ja jestem na serio gównem w tej grze, no nienawidzę Warzone'a, no. Jest chyba totalne gówno ta gra, no. Ja od razu dedam, a pięć sekund i mnie nie ma. Dobra, on tam poszedł, dobra, dobra, dobra. A jednak tu jest, jednak tu jest, jednak tu jest. Może ja nie jestem jednak oponentem, może ja jestem jednak a good boy. Jednak może ja jestem, kurde, good boy, może, może powinienem chodzić do szkoły, kurde, uczyć się, a nie jakieś gang activities robić. O, proszę, zostawcie mnie, a gonią mnie przez całe bloki. Mercy, mercy, a mercy. Mercy! A mercy! O ku... A. Nie no, w ogóle mercy nie mają. Nie no, teraz tutaj jest chłop. Nie no, teraz idę tutaj. Ja pierdziu, no. Ja się czuję, jakbym grał w jakiegoś, nie wiem, zombies, a nie kurde, jakieś kurde Call of Duty Warzone. Nie no, teraz tutaj jest, kurde, dajcie mi żyć. No ja nie wiem, ja kurde powinienem być gangsterem, kurde, a nie osobą, którą ucieka. Nie no, teraz tutaj jest chłop, zarąbiście, nie no, ja przez cały mecz będę uciekał, czy co? Dobra, walić to, ja muszę się zlutować i kurde będę walił, kurde. Robimy kolejnego drive-by'a, teraz będziemy kolejny drive-by. Nie wiem, jakoś Warzone mnie nigdy nie interesował, jakoś tak, nie wiem, nigdy nie mogę się tak wczuć tego Warzone, jakoś tak, nie wiem, nic nie ma takiego funu w tej grze, co nie? Jakoś tak nie ma tego. Jak ja dostanę ze snajpy, to ja już kończę, no serio, nie będę kłamał. Nie no, tu jest chłop, tu jest ku... a chłop. Nie no, dobra, custom loadout. Czy ryzykować, iść tam? Ryzykuję, walić to, idę tam. Co ja mam do stracenia? Prawie nic, idę wodą. Chyba będzie bardziej, bardziej kurde, bezpiecznie wodą. Tylko ja tutaj nie wpłynę, zarąbiście, muszę kurde iść na moście. Dobra, lecimy, lecimy, szybko, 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 custom loadout, dawajcie mi Draco loadout. Dobra, mamy. Kurde, to nigdy chyba nie byłem na tej mapie, na serio tutaj, nie będę kłamał. Tam jest chłop. Dobra, chłop, kurde, nie wiem, ta, ten broń na serio jest gówniana na daleko, to jest takie middle ground na serio. A, tu jest ta mapa, kurde, z tego, z Call of Duty Modern Warfare trójki, a nie dwójki. Dobra, chodź tutaj. No i...
Czemu ja muszę grać na takich, na takich tryharderów? No serio, ja nie rozumiem tego. Ja nie jestem dobry w tej grze. Nie wiem, jaki ja mogę mieć K D, ale no to jest żart na serio. To jest totalnie żart. Dobra, kurde, przynajmniej z Glockiem go zabi... Skąd ja w ogóle te dam? Szmato... Nie, dobra, walić to. Nie chce mi się grać w tą grę. Walić tą... No, serio, gówno to ta gra jest. Nie mogę w ogóle custom loadouta dostać, nic nie mogę dostać, bo cały czas dedam, albo dostaję jakieś tryhardów, co się pocą, albo gości, co się kampią jak totalne pipy. Wcelowany jest w drzwi, siedzi tylko. No, gówno gra. Do widzenia.